Siemanko, kontynuujemy Bendy and the Ink Machine w momencie, w którym zakończył się ostatni odcinek, więc nie zostaje mi nic innego jak kontynuować, moi drodzy. Także jesteśmy przy tym punkcie zapisu. Alice, tutaj dużo twarzy Alice. Alice ma wiele twarzy, już na przynajmniej jedną z dwóch poznaliśmy, w sumie dwie na dwie i w sumie na tej, tej jednej podwójnej twarzy ona to ma jeszcze dwie twarze.
This haunted house seems like the way to go, but it's gonna need some power. Hang in there, Boris.
Tell me, are
O!
I'm coming.
you having fun? I'm sure Boris doesn't mind the Reflex Rescue Party.
Coś otworzyliśmy. Dobra, no czemu ci tak zależy na tym Borysie? Czemu? <laughs> A ja przy okazji jakiś achievement dostałem, którego wy nie widzieliście, także no. E, za skorzystanie z młotka. Ja myślałem, że to będzie nasza jakaś broń, a tutaj nie. No dobrze. Pełno głów Bendiego. Jest kolejne miejsce.
These guys down in the warehouse get to play games all day while I'm stuck cleaning up after 'em.
Dostaliśmy achievement za słuchanie wszystkich rzeczy.
They keep locking themselves out of their own back room. So I says to them, look guys, I says,
Dobra. Dajcie znać, czy byście chcieli więcej takich czytania, takich typu rzeczy, tego typu, tego typu Kobra, kurczę, od razu mi się kojarzy, Tiger Bonzo i tego typu. No i zobaczcie. Mamy jakieś power station. Tutaj idą jakieś kabelki. I co my z tym zrobimy? Kabelki idą dołem. Zobaczmy, dokąd idą poszczególne kable. I co tutaj się dzieje? Kurczę. To idzie za ścianę. Czy my musimy teraz wszystko powłączać? Jak myślicie? E, często sprawdzam, czy mi się dobrze nagrywa, czy jest dźwięk, czy jest wszystko. O. Dobra, to chyba musimy postrzelać. A. Czyli widzicie? Na odwrót strzelam niż powinienem. Dobra. Zobaczymy. Ostatnio gram w Fortnite'a trochę. I być może wam zrobię odcinek z Fortnite'a też. Hmm? Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Nie jestem dobry, ale Fortnite bez budowania strasznie mnie przekonuje. Budowanie nie lubię. Ja strasznie miałem problemy z tym budowaniem. I nie da się ukryć, że wolę do Fortnite'a bez budowania. O, udało nam się zaliczyć tutaj. Widzę, że jest troszeczkę takich gierek i poczekajcie, bo coś mi przyszło, jakaś wiadomość, poczekajcie. Aha, dobrze. Pan Kamil Kamski mi wysłał tutaj snapa. Także... Ej! Co tu się stanęło?
Czemu nie mogę? Poczekajcie. Czy to zależy, jak ja długo przytrzymam? Dobra, raz, dwa, trzy. Poczekajcie, nie rozumiem tego. Ale musimy wykonać wszystkie zadania. Ej! Dobra. Czy jak jest na odpowiedniej wysokości? Czy jak jest w ręce? Jak mam to w ręce chyba. No tak to wygląda. Dobra, chyba się udało. Udało się, czy się nie udało? A tu jakieś przejście wyszło. No i co? O, siema. Przerażające Bendy.
That's one.
Co tu się stało? Dobra, mamy jedno źródło zasilania. Tylko pytanie, czy to mi zaliczyło? Jeszcze raz sprawdźmy. Dobra. Myślę, że wcześniej zaliczyło. Tutaj nie mamy nic do robienia. Dobra. Chyba mi się nie udało, co? Jak myślicie? Prawie. Nie. Nie umiem do końca dojść. Dobra, ale musimy to zrobić. O, udało się, dobra. Strzeliło. No i? Super. No super. Super jesteście, znaczy zmieniaj się. Pozwól mi przejść grę. I co tutaj dalej? To będzie dość ciekawe. O, jakieś groby. Research and Design. Jak my mamy tam dojść, widzowie? Tu nie możemy powskakiwać nigdzie, mamy na razie pierwsze. Ej, a może pierwsze też nam coś odblokuje? Czy nie? Tutaj jest jakieś przejście, maintenance. No ale tutaj też nie możemy wejść. Jak tutaj powchodzić? I tam nie możemy... Dokąd my zmierzamy? Kim jesteśmy? No ale cóż. No najważniejsze, <laughs> że coś już odblokowaliśmy, że nie jest to jakieś tam... Ech, no. Tu nie mamy przejścia. Pytanie, czy tam do poprzedniego pomieszczenia musimy się cofnąć. Bendy Hall. Nie wiem, zdaje mi się, że ja to jednak mam niedokończone. Pozobaczcie te.
No dobra. To mi nie wyszło. Nie, czyli po środku musimy. Tak? sześć minut, a my nie wiemy, co tutaj się dzieje. Super jesteśmy. Nie. A nie, udało się. I widzicie? Niepotrzebnie. Dobra. To najpierw na te. I znowu nadgorliwy Vergi. Dobra, to się udało chyba. No i to się nie udało. I będziemy teraz robić. Nie wiem, czy ja za to powinienem achievement dostać. O. Ale to chyba też się nie udało, bo zobaczcie, stoi tam jedna. Wywalone, dobra. I to już się nie udało, bo widzicie, jedna butelka stoi. Dobra. No. Coraz bliżej święta. Wy pewnie rekolekcje już macie, co? Troszeczkę wolnego. Zresztą ten odcinek będzie wchodził w środę, a wy w środę macie ostatni dzień do szkoły i zaczyna się wam troszeczkę wolnego. Także no, polecam. Postaram się też porobić troszeczkę więcej kontentu, chyba mimo że u mnie w pracy też więcej pracy. Także będzie dobrze. Czemu ja cały czas celuję w tą jedną butelkę? Powiecie mi? Bo ja nie wiem. I nie zapomnijcie też o wielkich igrzyskach jumpscare'ów. Bo no, troszeczkę tam głosów jest potrzebne, żeby wybrać najlepszy jumpscare. Nie da się ukryć. No i czy mi się uda, czy mi się nie uda? Wierzę w ciebie. No dobra, no nie wiem, co to mi daje. Tutaj doszliśmy. Tutaj nie wiem. Być może to jest jedna z tych gier, które jednak nie są potrzebne. A nie, odblokowało się coś. Jak to się stało?
Looks like I've got some company up ahead. Without some kind of weapon, I don't stand a chance. There's gotta be a way around them.
O kurczę. Może być sposób na ominięcie ich. Super. Gdzie ja mam zejść? Dobrze, zobaczmy. Mamy przeciwników. I czy oni pilnują tego, gdzie my mamy dojść? No dobra, odkryliśmy sobie ołtarz. Myślałem, że już za mną idą.
Mamy kilka puszek. A gdzie my mamy ich przyciągnąć? Nie wiem. W obydwie strony iść będzie ciężko. W obydwie strony iść, super. Dobra, mamy to. Już wiemy, że jedna puszka działa tak, że spada do i robi im hałas. A my mamy dojść do... Hmm. Panowie. Dajcie mi żyć. Nie przejmujcie się. Aha. Dobra, no to to by było tyle chyba z mojej przygody, tak. No. Czasami tak to jest. Dobra, ja się napiję energolka, bo sterka zero. To żadna reklama, ale... Lepiej tak niż wcale. Dobra. Czy uda nam się tam przejść? Czy oni mnie gonią? Tak, oni mnie gonią, a tutaj są kolejne osoby. Super. Czy my mamy jak się schować?
That's two.
<laughs> Macie z puszek. Ożwy, niedobre, stworzonka. No i zobaczmy, czy to mi pozwoli już teraz wyjść. Czy muszę jednak tam dojść bez ich towarzystwa? Nie no, oni znikli. Także idziemy dalej zobaczyć. Nie ma tu tamto, trzeba iść pracować. Jeden wrócił. Aha. I teraz pewnie musimy iść na dół. Te drzwi ogarnąć. A my już nie mamy puszek. O, puszki się pojawiły. Panowie, proszę, dajcie mi spokój. Dobra, już jak musicie mnie zbić, to zbijcie mnie na gwiaźd, te jabłko. Idźcie sobie tam, macie puszeczkę. Ja stąd się zbywam. Nie chcę być z wami kolegami. Także uciekamy.
Otworzyło mi się przejście. Możemy się schować? Możemy. Także dziękuję za współpracę. Było miło, ale się skończyło. Ciekawe, czy jak teraz zapiszę sobie przy tej maszynie, to mi się też postęp zrobi. That's two. It's a two for us. Dobrze. I co nam tutaj pokazuje? Czyli te dwa kable mamy skończone. Idźmy zapisać. Mamy czas.
I better get overtime for this.
Zob- Zobaczmy, co się tutaj stanie. Czy przyniesie mi ktoś śniadanie? Nie no, tutaj już takie żarty sobie są, ale no coś tam czasu zająć trzeba. Znaczy trzeba, no nie trzeba. Jak nie będę się odzywał, też nic złego się nie stanie, chociaż wolę z wami rozmawiać w sumie do was o wszystkim i o niczym. W ogóle dopiero jak wstawiłem odcinek, się skapnąłem, że w poprzednim odcinku zamiast Boris powiedzieć Boris na starsze szukamy Borysa, powiedziałem, że szukamy Bendiego. I teraz nagrywając ten odcinek się zastanawiam, ile z was się osób mi powie: ej, w tamtym odcinku powiedziałeś tam, że szukasz Bendiego, że Alice porwała Bendiego, a nie Borysa. A powinieneś powiedzieć, nie no, Borys, Borys, gdzie ty jesteś, Borys? Co tam u góry jest? Tam jest jakiś człowiek, dopiero teraz, znaczy no ten zamieniony. Dopiero teraz się skapnąłem. Dobra, powiedzcie mi, o. Aha, bo to po prostu po kolei się otwierają poszczególne elementy. O.
The biggest park ever built. A centerfold of attractions. Each one more grand than the one before it.
No szkoda, że wszystko jest rozwalone.
It makes my eyes come to tears at the thought.
Co tutaj będzie się dziać?
But then,
Punkt odrodzenia.
oh, Mister Drew, for all your talk of dreams, you are the true architect behind so many nightmares.
Zębatkę potrzebujemy? Czy nie?
I built this park. It was to be a masterpiece, my masterpiece.
Ło, co za muzyczka.
And now you think you can just throw me out, trample me to the dust and forget me? No! This is my park, my glory. You may think I'm wrong, but I'm still here.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? O kurcze. Tam jest twarz. Zobaczcie, to jest też przerażające, nie powiem, że nie. Czy my możemy sobie po prostu usiąść i popatrzeć?
On cały czas na mnie patrzy. Co tutaj się stało? Ktoś mi powie? Hmm. Jak ja cię mam pokonać? Czy ty masz gdzieś dookoła jakiś włącznik? A, już widzę, dobra. Czy nie? Czemu to wygląda jak coś? Dobra. Uciekajmy stąd. Jak my mamy cię pokonać? Jakieś groby. Nie wiem, to mi wyglądało jak na śruby, które mam. O, widzicie? One zaczynają się świecić. Dobra, proszę pana. Proszę mnie nie bić. Dobra. Czy jest tutaj jakiś kluczyk? Ja dostałem mocno po głowie. Nie mogę nic otworzyć. No one zaczynają się świecić, jak zaczyna on bić. Chyba że ja tym przyciskiem nie no, E tutaj się wszystko robiło, czy nie? No ej. Panie przeciwniku. Dobra, po nie pomagasz mi. Ja takich walk się tutaj nie spodziewałem, na pewno nie. Dobra, na spokojnie widzowie. W Dark Deception cały czas nie grałem, <laughs> utknąłem w jednym miejscu. To wygląda, jakbym potrzebował jakiegoś śrubokręta, klucza, coś takiego. Bo w Dark Deception ta, ta walka mnie troszeczkę, no, spowalnia, przeraża. Nie, nie, przeraża mnie, ale naprawdę z tamtą dziewczynką tak ciężko się walczy, z Anią, czy jak ona się nazywa, ale i do tego wrócimy. Dobra. Patrzcie. Pomyślmy. Słabym punktem są te rzeczy. Widzicie? Co ja mam mu zrobić? To ewidentnie jest do rozwalenia. Tylko jak? A, dobra, już widzę. Widzicie? Ja jestem czasami ślepy. Siekierka, dobra na wszystko. Dobra, przywali już po tobie. Już teraz mamy dać sposób, wredny demonie! No, które rączki tutaj odpadają? Dobra. No to patrz, masz jedno, drugie. I tyle było z twoich tutaj niecnych planów.
Teraz czekamy na kolejną fa- falę. A nie, musimy z obydwu stron chyba, wiecie? Porozwalać. Ale spokojnie damy radę. Tutaj już to klapie sobie. Jedna roczka mniej. Przepraszam. Damy radę. Tylko że tobie aż wrzuciło to tego. Yy, do jakiegoś, <laughs> nie wiem, kartona. No dobra. Se walnij. Poczekaj. Ciebie teraz nie rozwalimy, musimy z drugiej strony podejść. Ale już wiemy, jak sobie z tą poradzić. Czemu ja tak długo się szukałem tej siekiery? Dajcie znać w komentarzu, kiedy wy zobaczyliście tą siekierę. Bo bardzo mnie to ciekawi. No dobra, weź, my już drugą roczkę ci rozwalamy, roczkę, ramię. Ło! Ale weź mnie tak nie bij. No panie. Panie potworze. Proszę mi tutaj tak nie robić. Dobra, wiemy, że już nie dojdziemy tam. Dobra. No właśnie, no, przywalił mi. No i idziemy kolejny ten rozwalić. Kolejne ramię. Z jednym też będziesz taki mądry. Troszeczkę to przeraża, znaczy przeszkadza. A my musimy tam dobiec teraz i go z drugiej strony zaatakować. No i czekamy. Ale że ja tą siekierę tak późno zobaczyłem. No i co teraz? I co? Jesteś taki cwany? Tak się na mnie patrzyłeś i co teraz? I się rozwaliłeś, tak? A my nie chcieliśmy go niszczyć. Around and around. Nie no, szkoda mi trochę go. Podejrzewam, że on tak naprawdę nie chciał nic złego zrobić.
That makes three. One to go.
One to go. <laughs> Ale że tyle razy oberwaliśmy i nie da, musieliśmy tutaj powtarzać. No, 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 jestem pod wrażeniem. No dobrze, zobaczmy, co tutaj się na telefonie jeszcze dzieje. Bo ktoś coś do mnie pisał, ale jest ok. Muszę się nauczyć, że jak gramy, nagrywamy, to telefon nie istnieje. Tak jest, widzowie.
Albo przynajmniej robimy cięcia. Ale wszystko, na wszystko przyjdzie pora. Widzowie, także no. Ej, to już się zrobiło. Mówiłem, że będą z tego krótsze odcinki, ale tutaj w sumie przez moje błądzenie już się zrobiło dwadzieścia dwie minuty, ponieważ nie mogłem znaleźć siekiery, a później wolałem umierać sobie niż robić coś sensownego, także no. Buddy Boris. No super jesteś, Buddy Boris. Tutaj cały czas Ink Demon. Widmo Ink Demona nad nami czuwa. O nie! To jest ten gość. Panie. Wszystko tylko nie ty. No, nawet nie widziałeś, że wchodzę. No, taki z ciebie potwór. Ale zdecydowanie nie lubimy tego potworka. Idź sobie dalej, nie odwracaj się. Ty sobie pójdziesz gdzieś, ja sobie pójdę gdzieś. Nie wchodźmy sobie w drogę. Czy ja to miałem? Left control. I right control też. Panie przeciwniku, proszę mnie tu nie gonić. Ja po prostu chcę sobie przejść. Proszę mnie nie straszyć. Czy ty zniknąłeś, czy ty po prostu... No dobra, podejrzewam, że może to być problematyczne troszeczkę. Ale nie, ty po prostu zniknąłeś. Czemu ty zniknąłeś? Gdzie ty zniknąłeś? Czy Ink Demon cię zabrał? Ono super. Zawsze o tym marzyłem, żebyś pojawił mi się na plecach. No siema. Idź sobie. <laughs> Ale miałem rację z tym Ink Demonem. Ała. Ała!
Ink Demon niechcący nam pomógł, ale to było co najmniej straszne. No ja się przestraszyłem. Rescue Boris. I co tutaj się otworzyło? Dobra. Co się otworzyło, to my się już dowiemy w następnym odcinku. Tu się robi coraz straszniej. Także zapisujemy.
Always on time.
No i co? Dajcie znać, co myślicie o tym odcinku. Coraz więcej dziwnych rzeczy się dzieje, także czekam na wasze komentarze. Trzymajcie się, papa, hej!